Fani królewskich lubią liczby, więc uwaga, podaję liczby. 225, 15, 1, 0. A teraz ja wyjaśniam. 225 liczba dni, podczas których Xabi Alonso piastował funkcję trenera Realu Madryt. 15 ulubiona liczba Benzemy. 1 liczba Brazylijczyków, którzy chcą grać tylko w piłkę i nie schodzić z boiska. A 0? No 0 to liczba trofeów, które Real Madryt zdobędzie w tym sezonie. I dzisiaj pomówię trochę o tym, jak do tego doszło. Dobry, już 2 dni po informacji, że dziabko Ancelotti odchodzi, wiadomo było, kto wskoczy w jego buty. Od 25 maja 2025 roku to na barkach Xabiego Alonso spoczywało ujarzmienie szatni Realu, a to zadanie bardzo trudne. Z perspektywy czasu to nie wiem nawet, czy dr Dolittle ze swoją magiczną umiejętnością prowadzenia dialogu ze zwierzętami by dał radę. Ale nie będę wybiegał aż tak w przyszłość. Na razie przenieśmy się do czerwca, bo właśnie w tym miesiącu Xabi po raz pierwszy poprowadził Real Madryt. Ale zanim to się stało, to dziadyga Perez obdarował go nowym zawodnikiem, obrońcą, który nie potrafi bronić, ale w zamian jest niesamowicie szklany. W paru następnych tygodniach Xabi będzie się domagał środkowego pomocnika na wzór Zubimendiego, ale dostanie kolejnego obrońcę oraz reinkarnację Messiego. No i jeszcze przed ogłoszeniem nowego trenera wpadła oficjalka, że Huijsen przyleci do klubu. W lipcu zajmę się odejściami, a teraz w końcu przejdźmy już do tego pierwszego meczu Xabiego Alonso w roli trenera królewskich. Otóż wyglądał on tak, że na otwarcie pojedynków grupowych klubowych Mistrzostw Świata Real Madryt zremisował z Al-Hilal. Mógł wygrać, ale niesamowite strzały Valverde tracą swoją moc, kiedy są oddawane z tak bliska. Kolejno w grupie pokonali Pachukę, Red Bull Salzburg, no i awansowali sobie do 1/8, gdzie trafili na nieudaczników z Włoch. Tam Gonzalo Garcia zadecydował o wyniku i ten nowy, niesamowity, galaktyczny Real przeszedł do ćwierćfinału, w którym ponownie Gonzalo Garcia ukuł. Tak to podkreślam, ponieważ po tym turnieju zostanie włożony do szafy i wyciągany z niej na maks 5-10 minut, aż do stycznia, więc niech chłopak wie, że ja o nim pamiętam, skoro cały świat zapomniał. No i jeszcze powoli wracający po kontuzji Mbappe strzelił bramkę, całkiem nawet ładną, ale tutaj uroda nie jest ważna. Ważny jest fakt, że żółw wraca, a Xabi na półfinał chciał do pierwszej jedenastki wrzucić właśnie jego kosztem Viniego i ponoć to tutaj doszło do pierwszych tarć pomiędzy obrońcą uciśnionych a nowym trenerem. Oczywiście dzięki szczęśliwemu rządzeniu losu Vini również zagrał, a królewscy zostali niesamowitą przekopę od Paryżan. W dodatku pokazali parę zagrań, po których nie wiem jak wy, ale ja się zacząłem zastanawiać, czy aby wszechobecna wysoka temperatura nie sprzyjała masowym wylewom. I to nie takim wojskowym, a w mózgu. I patrząc na przebieg sezonu, to moje insynuacje dalekie od prawdy to chyba nie były. Jeszcze tak wracając do kwestii posadzenia Viniego, które do skutku nie doszło, to ja się nie znam, ale znalazłem parę ciekawych jego zagrań z tych mistrzostw, więc możecie sami ocenić, czy taki zamiar Xabiego był słuszny.
Po powrocie do kraju z klubem pożegnał się, co by trochę odmłodzić kadrę, Luka Modric oraz Vázquez. Jeden poszedł do Milanu, drugi do Bayeru, a Xabi jak nowego pomocnika nie miał, tak mieć go nie będzie. I na końcu zostanie z jakimiś ludźmi, którzy zanim podadzą piłkę, to będą musieli ją poprawić 104 razy lub wcale jej nie podadzą. Uwzględniając wyjazdy na wakacje, to Real miał mało czasu na taki porządny pre-season. Raptem trochę treningów i z dwa mecze towarzyskie. Ale to nic, bo już w tym momencie zaczęły wypływać jakieś insynuacje, sugestie, nagrania, gdzie niektórzy uważali, że ktoś tam wydaje się mało zaangażowany, trochę olewa ćwiczenia i takie tam inne rzeczy, które można w pełni usprawiedliwić, no bo komu by się chciało biegać czy jakkolwiek angażować jak słońce w zenicie. A jeszcze dopinając tak na ostatni guzik kwestię transferów, to ten Masturbatoro, czy jak mu tam, został zaprezentowany 14 sierpnia i na dobry początek nowej drogi wbił klin w serca kibiców królewskich, mówiąc, że Messi jest najlepszy. Nim sympatycy ekipy z Madrytu po tym zdaniu doszli do siebie, zaczęła się liga. Już w pierwszym meczu widać było, jak ten niesamowity styl taktyczny Xabiego odmienił zawodników. Niestety jedyna bramka padła po karnym i to takim specyficznym, ale takie jest znamie La Ligi, że tam się dzieje dużo dziwnych rzeczy, o które kibice się między sobą zarzynają, a potem mówią, że w Polsce jest zwierzyniec. Druga kolejka była trochę łaskawsza. Nie dość, że wynik się zgadzał, nowy Messi Masturbatoro chaotycznie hasał po boisku, to jeszcze ten legendarny kontrpressing przyniósł bramki. I to bramki duetu, który wtedy miał jeszcze przed sobą świetlaną przyszłość. Teraz to już chyba nie bardzo, co nie? Mecz z Majorką to wspaniałe arcydzieło i nie mówię tutaj o sposobie grania jednej czy drugiej drużyny. Tu daleko nawet do przyjemności z oglądania. Mi chodzi o wydarzenia, które trzymały pieczę nad dyskusją publiczną. Real wygrał, ale w międzyczasie miał 3 anulowane bramki, 2 pospalonych, a jedną z racji, że Guler miał tyle czasu, a jeszcze się nie nauczył w mgnieniu oka ucinać swojej łapy. No i na sam koniec Carreras w sposób widowiskowy wyjął piłkę zmierzającą do bramki. A co jeśli teraz wam powiem, że to nie koniec tego rodzaju zabaw? Już mecz później, na dobre rozpoczęcie widowiska, kolejna bramka została anulowana, ale na szczęście nim Kamil Gala, popularny Galson HM, zdążył wyciągnąć widły i ruszyć na siedzibę Barcelony, aby wyrównać rachunki, Mbappe wyprowadził królewskich na prowadzenie. Natomiast to wciąż nie koniec rozrywki. Dean Huijsen, który miał być arcyboskim stworzeniem zesłanym na ziemię przez Najwyższego, aby rządzić i dzielić w obronie, okazał się zwykłym Huijsenem, który aby powstrzymać napastnika, musi go powalić na glebę, a następnie udać się na wycieczkę do szatni. Natomiast to był ciągle moment, w którym 15-krotni zdobywcy Ligi Mistrzów byli w stanie przepychać mecze, dzięki czemu po 4 kolejkach urzędowali na samym szczycie tabeli.
Podczas spotkania otwierającego Ligę Mistrzów dla Realu mogliśmy ujrzeć, jak dziabko Perez się cieszy. Pewnie Vini mu jakiś żarcik powiedział podczas ostatniej rozmowy. Albo właśnie zobaczył, jak Masturbatoro pokręcił obrońcami Marsylii. Albo właśnie zobaczył, jak ma działać dobrze skoordynowany pressing, kiedy jego drużyna traciła bramkę. Albo no, może zobaczył, jak Mbappe strzelił dwa gole z karnego. Ewentualnie mógł pomyśleć o swoim ulubionym Pintusie, którego niedługo będzie chciał wrócić do klubu. No, jak widzicie, miał sporo powodów do zadowolenia, ale na pewno tym największy był fakt, że Real po prostu wygrał, bo z tego całego spotkania to był największy sukces. Po powrocie do rozgrywek ligowych, generując podobne XG, czyli 1 oraz strzelając dwa bangery, udało się pokonać Espanyol, a potem Levante, tam już było trochę lepiej z kreacją, i to wszystko po to, aby utrzymać przewagę nad Blaugraną. Dużo rzeczy wymagało poprawy, ale do tragedii jeszcze daleko, aż w siódmej kolejce trzeba się było udać do jaskini Simeone. Podobno zawodnicy Atletico w ramach zamierzchłych idei ciągle chowają paczkę fajek za ochraniacz, do popołudniowego rozruchu polują na mamuty, rozmawiają przez dwie puszki sznurek, a ich lekarz wygląda tak. I właśnie ten archaiczny styl bycia oraz kopania piłki w zupełności wystarczył, aby pokonać nowocześnie presujący Real, który w składzie ma gwiazdy żywiące się soją oraz kartoflami sprowadzanymi z Santa Catariny, na które tamtejszy rolnik specjalnie pluje, aby było więcej witamin. I to pokonać z taką nadwyżką, aby bolało. Jednakże królewscy szybko się odbili, a Xabi w ramach podziękowania za aż 5 bramek dostał od tamtejszych dziennikarzy rybę, która w ogóle ponoć mówiła głosem Mbappe. Rozumiecie? No bo ja chyba nie rozumiem, bo ciężko chujowy prezent. Spotkanie z Villarreal kontynuowało rozpoczęte wcześniej zwyczaje. Masturbatoro pogrążony w swoim chaosie był kompletnie nieskuteczny, a Vini od czasu do czasu zrobił coś dobrze, niestety więcej źle i jeszcze przy tym płakał. A Mbappe coś tam sobie strzelał. No i ogólnie tak to się żyło. Jakoś w tym momencie Arbeloa, który jeszcze trenował Castillę, powiedział, że jakiś Casteros to najlepsza szóstka w Hiszpanii. I wrzucam to tutaj, ponieważ chcę już powoli określić, z kim kibice królewskich będą mieli potem do czynienia. Pojedynek z Getafe, no to taki typowy pojedynek z Getafe. Trochę krwi, połamanych kości i wulgaryzmów. Natomiast mam dla was quiz. Pokażę wam komentarz, który został opublikowany pod skrótem tego spotkania, a wy napiszecie, kto według was mógł komentować ten mecz. Uwaga, już. Podpowiedź? To nie był Wojtek Gola. Chciałoby się rzec, że trzecia kolejka Ligi Mistrzów w końcu przyniosła jakiegoś kolejnego poważnego rywala, a proces Xabiego zostanie poddany testom. Ale niestety Juventus oraz powaga to słowa, które lata temu stanęły na rozdrożach i tak sobie tam stoją. Gości przed kompletną katastrofą obronił ich bramkarz, a Real udał się w nie najgorszych humorach na najważniejszy mecz października, Albo w sumie dotychczasowego sezonu, czyli El Clasico. Oczywiście wielkie mecze rządzą się swoimi prawami, więc tutaj można się było spodziewać każdego wyniku i niesamowitych zwrotów akcji. Wynik jakoś nie porywał, a zwrotów też nie było, ale w trakcie drugiej połowy Xabi pomyślał sobie, że skoro jest trenerem, to czemu by nie zrobić zmian? No i taka dedukcja posunęła go do przeprowadzenia rotacji. Ściągnął Viniego, wpuścił Rodrygo. Z tym, że temu pierwszemu się to za bardzo nie spodobało i oburzony zszedł do szatni, przeklinając pod nosem na cały świat rasistów i Xabiego. Real derby wygrał, niby coś tam się cieszyli, ale co z tego, jak w szatni zapanował kwas. Klub nie ukarał Viniego za to zachowanie, a jedynie Perez ubłagał go, żeby wypuścił oficjalne przeprosiny, więc Brazylijczyk po lekkiej obsuwie przeprosił kibiców, kolegów prezesa klub, ale nie trenera. Kropka. W tym momencie, czyli wraz ze startem listopada, hiszpańskie media stopniowo zaczęły jebać Xabiego, a ponoć sam Xabi sobie nie pomagał, jebiąc zawodników. Z tym, że no trudno mu się dziwić, skoro podobno niektórzy mieli problem z tym, aby przez 5 minut się skoncentrować na odprawie. No i jakoś to kółeczko się kręciło. Na Walencję jeszcze starczyło siły, swoją drogą Carreras zapakował tam niezłą sztukę, a jak pojechali do Liverpoolu, dodam kompletnie tragicznego Liverpoolu, Liverpoolu zanudzającego, Liverpoolu przyjemnego do oglądania tak samo jak wbijanie sobie widelca w oko, no to tam przegrali. Tylko jedną bramką, ale to dlatego, że Courtois ich uratował przed większym blamażem. Ale sytuacja ciągle jest dobra. W lidze 5 punktów przewagi nad Barceloną, z tym, że po dwóch następnych kolejkach z 5 przewagi zrobił się tylko punkcik zapasu. W dodatku coraz częściej zaczęły się pojawiać m.in. takie informacje. Olympiakos postawił twarde warunki. Niestety dla ekipy z Grecji Żółwik, który jeszcze nie powąchał zapachu Ligi Mistrzów, twardsze i w sumie strzelając 4 bramki zapewnił Realowi wygraną. Ale tutaj ja bym się skupił nad czymś innym. Otóż w tym meczu wystąpił Mendy. Pamięta go ktoś? No to się nie przyzwyczajajcie, po tym spotkaniu wraca do swojej klitki. Ligowy kryzys dalej zbierał swoje żniwa, a czarne chmury gromadziły się nad Madrytem. Wydawało się, że spokojna wygrana z Atletikiem je leciutko rozgoniła, ale jak dowiedzieliśmy się po czasie, ponoć piłkarze, dorośli piłkarze, byli bardzo niezadowoleni, że do Bilbao polecieli dzień przed meczem, kiedy oni chcieli spędzić noc w Madrycie i dopiero rano odbyć podróż, więc niby 3 punkty wpadły, ale jakim kosztem? Przed spotkaniem z Celtą chyba również nie spali w swoim łóżku, albo wcale, bo wydawali się jacyś tacy apatyczni. Tutaj kogoś legutko sfaulowali, tutaj coś tam sędziemu powiedzieli. Skończyło się to tak, że kończyli mecz w dziewiątkę, a w dodatku przegrali, tracąc jedną z bramek tak, że nawet mi by było na Orliku wstyd zostać tak ogranym. Po meczu Xabi zrzucił winę na sędziego, a spośród gromadki wyłonili się nawet tacy, którzy stanęli po stronie trenera, co do tej pory za często się nie zdarzało. Guler się chyba raz wyrwał tylko. Przed ligomistrzowym meczem z Manchesterem City jedyna nadzieja na coś pozytywnego złapała kontuzję. I się pewnie teraz zastanawiacie, jak to jest możliwe, skoro Mbappe prawie wcale nie biega. Ano widzicie, nie zawsze trzeba biegać, żeby się rozjebać.
A, no i na konferencji, bezpośrednio przed meczem Guardiola udzielił rady Xabiemu. Powiedział mu, żeby sikał sam. Po takich słowach nawet Rodrygo poczuł się zmotywowany, bo strzelił pierwszą bramkę od czasów wyginięcia dinozaurów. Niestety nie przełożyła się ona na nic poza paroma nagłówkami na Twitterze, ponieważ obrona Realu, jak to już miała wcześniej w zwyczaju, się zesrała. A przewodniczył temu inżynier z Niemiec, znany z tego, że tak śmiesznie biega oraz każdego wkurwia. Tym samym kończy się Liga Mistrzów. W tym odcinku, bo następne mecze dopiero końcem stycznia, a tyle to Xabi nie wytrzyma. Real lokuje się tam na 7. pozycji. Królewscy wrócili do Hiszpanii i wygrali z Alavés. Niestety po ostatnich ligowych perturbacjach ciągle w Madrycie jest zimno, tak z -4 na termometrach. 17 grudnia wystartował puchar, co się zowie Copa del Rey. Przeciwnik nie był za trudny, bramkarza też za dobrego nie mieli, ale no dla obecnego Realu trudne to jest nawet wysikanie się, więc jest jak jest. Za mecz z Sevillą z 17 kolejki Perez powinien dać na jakąś mszę w kościele, ponieważ ciężko o większego farta lub o większe frajerstwo, ponieważ goście marnowali sytuację na potęgę, dzięki czemu gospodarze przygarnęli 3 punkty, natomiast wynik mocno zakrzywiał perspektywę. Chwilę po tym meczu wleciała oficjalka, że Endrick zostanie wypożyczony do Lyonu i to jest naprawdę wspaniała wiadomość, zwłaszcza że w finale Superpucharu, do którego zaraz przejdziemy, z ławki nie mieli ani jednego zdrowego napastnika do wpuszczania na boisko. Ostatni ligowy mecz przed wyjazdem do Arabii na jakiś gówno puchar oraz zwolnieniem Xabiego miał miejsce z Betisem. Nie grał w nim Mbappe, a ten Gonzalo Garcia, co na klubowych mistrzostwach tak strzelał, potem zniknął, tutaj strzelił hat-tricka. I co w takim momencie zrobił brazylijski Martin Luther King vel Vinicius Junior? No, on miał pretensje do młodego, że nie podaje piłki. I tak po raz kolejny mimo wygranej w eterze pozostaje niesmak i spore pole do popisu dla mediów. Xabi zostawił Real w lidze ze stratą 4 punktów do Barcy i ze swoimi zawodnikami udał się na półfinał Superpucharu Hiszpanii. Tylko że nie w Hiszpanii. Tam ciągle były lekkie problemy zdrowotne, które tylko potęgowały myśli dziabko Pereza o tym, aby może ten Pintus wrócił, ale no udało się Xabiemu uszyć wygraną z Atletico, okupioną delikatną wojenką na linii wojownika wolności i poplecznika Harambolu. No i mamy finał. Akurat tak się złożyło, że po drugiej stronie znalazła się Barcelona, która mimo jakichś delikatnych podrywów graczy ubranych na biało, dała radę ten puchar przybliżyć ku sobie. Ale mam wrażenie, że tego dnia nie o przegranej czy wygranej kogokolwiek mówiło się najwięcej. Wszędzie widziałem tylko jedno. No dobra, może więcej niż jedno, bo jeszcze tuż po końcowym gwizdku Guler stracił całą swoją aurę. Ale o tym ważniejszym. To Xabi, który nawoływał swoich zawodników do szpaleru, został uciszony i przywołany do nogi przez Mbappe. Mbappe, który grał w tym meczu mimo kontuzji. Taka ciekawostka. Różne źródła interpretują to na swój sposób, ale ponoć to nie Mbappe przywołał Xabiego, a przekazał tylko informację od jakiegoś chłopa, aby zawodnicy Realu nie zasłaniali swoimi leniwymi cielskami widoku dla kamer, czy coś takiego. Nieważne. Ważne jest to, że na konferencji Xabi powiedział, że ten turniej był najmniej ważny i trzeba iść naprzód, a dzień później wyleciał.
Mógłbym na tym skończyć, ale myślę, że warto dać mały bonus, ponieważ na następcę Alonso został wybrany Arbeloa, czyli taki piesek Pereza, który ma za zadanie chodzić, uśmiechać się i mówić, że wszystko jest jego winą, a nie piłkarzy czy Pereza. Tak więc winą Arbeloi jest przegrana w Copa del Rey z drugoligowym Albacete. Swoją drogą to Real ma mocnych kibiców, ale jeszcze im daleko do tych dziwolągów od zapuszczania włosów. Wracając. Winą Arbeloi jest to, że telewizja klubowa wyciszyła buczenie kibiców na piłkarzy przed meczem z Levante. Winą Arbeloi jest to, że ludzie skandowali, aby Perez odszedł oraz winą Arbeloi jest i będzie pewnie wiele więcej rzeczy. Ale na pewno nie jest winą Arbeloi, że piłkarze mają taki luz oraz że on sam czerpie inspirację z patrzenia na trofea Ligi Mistrzów. Na koniec mam jeszcze apel do Realu. Cofka dwa kroki. Bycie największym frajerem należy do Manchesteru United i lepiej znajdźcie sobie własne poletko do uprawiania. To moje ostatnie ostrzeżenie. Na dzisiaj to tyle. Ja się żegnam. Żegnam.